Dobra, witam Was serdecznie. Rząd zapowiedział wprowadzenie kolejnych ostrzeżeń w związku z epidemią koronawirusa i to jest w, już mówię, dnia w sobotny, tak, w sobota, kolejne, moment, żeby to nie przeszkadzało, w kolejnym sobotny dnia, który dzień to nie pamiętam, ale ten tydzień. Mowa, jak pisze, <clears throat> do rozporzenia rozszerzone zostaną nauczanie zdalne na klasy pierwsze, trzecie. Przedłużone zostaną też okres nauki zdalnej dla uczniów od 4 do 29 listopada. Sklepy w galeriach handlowych będą zamknięte, z wyjątkiem spożywczych, aptek, drogerii czy usług. A w sklepach do 100 m2 będzie mogła przebywać jedna osoba na 10 m2. W sklepach powierzchni 100 m2 pozostaje jedna osoba na 15 m2. Teatry, kina, muzea oraz galerie zostaną tymczasowo zamknięte. Obiekty hotelarskie będą dostępne tylko dla osób podróżujących służbowo. Zmiany te zaczną obowiązywać od soboty, a w przypadku szkół od poniedziałku. Ostrzeżenia potrwają przynajmniej do 20 listopada. Znaczy, jak będzie większe niż 100, 700, pamiętam, jak dobrze pamiętam, od 700 tysięcy, czy nawet 600 czy 700, to będzie narodowy kwarantanna dla wszystkich. Nikt nie będzie wychodzić tylko do sklepu i z powrotem nikaj na spacerek. Takie rzeczy, jak pamiętam, nie wchodzić. Tak jak mówiłem, to jest edukacja, wydarzenie sportowe bez udziału publiczności. Zostaje tak jak zostanie. Zawieszone działalność basenów i aquaparków i siłowni zostanie to samo. Życie społeczne, zamknięte placówki, tak jak mówiłem, kultury, teatry, kina, muzea, galerie sztuki, domy kultury, ogniska muzyczne, etc. Do 20 listopada. Jak zwiększy, to będzie kolejnym lokum, albo będzie zostanie i wiadomo, jak będzie mniejsze, jak to będzie mniejsze, to wiadomo, może powróci do stanów, nie wiem, żółty albo do zielonego. To zależy, jak ludzie będą się trzymać i nie będzie zwiększenia zaś zakażeń ogniskowych.
Kościoły, jedna osoba na 15 metrów kwadratowych od 29 do listopada. W godzinach 8 do 16 od poniedziałku do piątku przemieszczenie się osób do 16 roku życia pod opieką dorosłego. Wiadomo. Ograniczenie zgromadzenia publicznych do maks 5 osób. Zakaz organizacji spotkań, imprez. Może też chodzi o imprez też rodzinnych. Zalecanie organizacji pomieszczenia się osób 70+ z wyjątkiem obowiązków zawodowych lub zaspokojenia niezbędnych potrzeb życia oddzielonych oraz sprowadzenia lub uczestniczenia w sprowadzaniu kultu religijnego, w tym czynności lub obrzędów religijnych. Gospodarka. Zamknięte sklepy, to jak mówiłem, hotele, zakaz też działalności stacjonarnych lokali i gastronomicznych jedynie na wynos lub na dowóz, tak jak zostaje. W transporcie publicznym zajętych 50% miejsc siedzących lub 30% wszystkich. Takie są nowe zasady bezpieczeństwa społecznych. No i co, ja będę się trzymał jak zasada tak, że będę siedział tak czy tak w domu. Nikaj się nie wchodzę, tylko otwieram okno, wietrzem, popatrzę się, co się dzieje. No wiadomo, na puste ulice. I życzę wam miłego, nie wiem jakie jest wasze zdanie. Do zobaczenia na razie.